Ja, babcia. O, właśnie krecik mi coś wykopał. Witajcie znowu w moim ogrodzie. Jak widzicie, tutaj y, dużo y, owoców mi urosło. Tu na przykład taki, ale melony zbierzmy. O, o, czy to ja zebrałam melona? Nie. O, tu jest melon. Tu, ee, dobra, zebrałam coś tam. I teraz nakarmimy zwierzaczki. I tutaj się daje, bo ja już pamięć nie taką. Najpierw ciebie nakarmię. Dobrze, melonkami tutaj też. Hello. Tu nie kliknęło się wcześniej. Ten jaki głodny, ty dostaniesz takiego. No dalej. Hello. Tu. I jeszcze tego trzeba nakarmić. Tego daj. No. Nakarmione zwierzaczki, widzicie? O, tutaj mam truskaweczkę nawet. Zaraz elderly, taką dużą. Tu boróweczki zbierzemy. O, dzień dobry, Sroko! Jak miło, że też jesteś na tym serwerze. Ui, ale masz znowu ten motorek. Fajny skuterek. Ui, to się taki owoc buguje, wiecie? Nawet nie wiem, co to znaczy. To chyba coś z tą rzeką jest. Uuu, a co tu tak świeci? Uuu, ale jest, słuchajcie, jest noc. I co wy robicie na dworze, dzieci? Piesku, wracaj do budy. Piesku. I kreciku, co ty jeszcze w nocy robisz? Tutaj zbierzmy, a zobaczmy za chwilę, co, co chce zjeść nasza ta fasolka. Dobra. Idziemy tutaj. O, jest fasolka. Zero, nikt jej nie karmi, to skandal. Skandal. Na głowę ci zaraz wejdę na stół. Co tutaj, czego? Fruit plants po prostu, czyli owocowe. Pani, zaraz ci dam różne. I co tu ludzie się obijacie, zamiast karmić fasolkę?
O, widzicie, ile się udało. I to sama babcia zrobiła. Zaraz pewnie sroka przyjdzie i też da. Dobra, idę jeszcze pozbierać. Tu, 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 tu. Ale się fajnie. Ciekawe, czy dragon fruity tak bardzo będą y, smaczne dla naszej fasolki. Dobra, tu wejdźmy. Tutaj, o, bierzmy trochę. O, tutaj, ale się zmęczyłam. Oj, wnusie, wnusie, wy jeszcze młode jesteście, wy pewnie możecie grać w to godzinami, a ja tu zmęczona babuszka, muszę w tej bali z wodą i szarym mydłem siedzieć. Dobra, dość tego. Babcia nie może leżeć. Dobra, o, ten kwiatek. I jabłuszka na taką szarlotkę zbierzemy. Ale bym zjadła szarlotkę. Zjadłabym całą blachę. Tylko nie mówcie nikomu. Dobra. Tutaj. Tu. Czy musimy zebrać te wszystkie? O, tu ten kwiatek. Czy uda mi... O, udało się skoczyć! I babcia też ma formę. Babcia ćwiczy z Chodakowską. O, ale utknęłam między kokosami. Dobra, kokosy sobie zbiorę. Dobra. Wydostanę się z tego. I nakarmmy jeszcze tą fasolkę. O, zobaczcie! Sroka mnie przeten, sroka mnie przegoniła. Zobaczmy, czy się uda. Nie, nie udało się jej przegonić. A, już jest ten. O, zobaczcie, zobaczcie, jak ja potrafię wchodzić. No, sroka, sroka najwięcej. Kto tą lampę tu stawia, żeby się potknąć tutaj specjalnie? Niedobre dzieci. Dobra, zbierzmy sobie nagrody tutaj. Tu powinno, o, tu takie światełko jest. Dobra, zbierzmy sobie whippy.
A! O nie, kto tu tak ustawia te wchodzeniowe rzeczy? Nie da się tutaj, o tu się da. W normalnym życiu to jestem babcia Batman. A! Jak ja mam tu wejść? Dobra, głową się obijam o to. Dobra, jestem na początku, to ja wchodzę tu przez portal, a co tam będę się tutaj męczyć? Teraz są takie technologie. Dzień dobry, ja też tutaj do targu. Dzień dobry, proszę pana, brodacza. Ładne ma pan spodnie. No i co mi tutaj pokaże? Dobra, seed pack. Może być. Marmelada też. I coś jeszcze nic nie masz. Bida, proszę pana. Co pan mi tutaj skamuje? Bidny ma pan sklep. Zobaczę, tą kaczkę bym chciała mieć. Zobaczcie, jaka fajna. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj. Uuu. Tutaj. Czy mamy gdzieś do zebrania coś? Proszę państwa. Mm. Czy mamy do zebrania nagrody? Tu nie. O, <laughs> o, sroka wygrała skina. Czy tu jest? Zaraz zobaczymy, jak wygląda. Zobaczycie, bo ja już widziałam. A, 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 spadam! Zaraz spadnę. Zobaczcie, jak tu wysoko jest. Ui. No i gdzie jest jeszcze nagroda? Taka bida z tymi nagrodami, a tak się naskakałam. O, tam jest nagroda, już skaczę tam. Ui. Dobra, tutaj odbieramy. O, jest. No i co taka bidna ta nagroda? No i już, i już. Zobacz, gdzie tam ta sroka? Nie, to nie sroka. Sroka!
Gdzie ty jesteś? Widzę takie same wszędzie. O, tu jest sroka. Zobaczcie, jaki skin fajny. Jak to znalazłaś? Ale super. Wow, i odjeżdża na swoim motorku. Dobra, idziemy. Idziemy tutaj. No. Okej. Wejdźmy, zobaczmy, co, czy coś jest fajnego. Mhm. Nie ma nic. Jej! Sroko, fajnie wyglądasz. A ja mam żabę na głowie. Co? Dobrze, może zróbmy tak, że będziemy iść za tą sroką, co? To będzie śmiesznie. Tutaj tylko w garach zobaczę. Show me your shop. E, tam nic nie masz, panie. Skamujesz. Dobrze, giry może jakieś będą. Nie. Dobra, a gdzie jest? Gdzie jest sroki tutaj? Hmm? Gdzieś może. Tak, to jest sroki. O, poznaję po tej pułapce. A, znowu się w nią wtrampoliłam. A, a, ui, ole zabawa na stare lata. Tutaj wejdę obok. Ale masz fajne tutaj. Wow. Fajne. O nie! I gdzie ja wylądowałam? Ej, co to jest? Help. Help, dobra.
Idziemy. Gdzie jesteś, Sroko? Tu jesteś. Ja cię wcale nie śledzę. Nie śledzę cię. La, u, ups. Ja tu za tobą nie chodzę. Nie, nie, nie. Ja tu tylko sobie stoję. Tak przypadkiem. <laughs> O, tu można pogadać z tym. Ty, ale fajne. Opłacało się. O, mogę tutaj. I co tutaj? Ja cię jestem w sekcie, słuchajcie, jestem babcia sekciara. Ja jestem wyznawczynią zielonej fasolki. Zaraz pójdę zjeść fasolkę i będę pierdzieć. Gazy będą, ale to zdrowo tak. Je, dzięki, Sroko, dzięki. Juuu. Fajnie, dzięki twórcy. Babcia sekciara. Uuu. No. Dobra, słuchajcie, kochani, bo już długi ten odcinek jest. Ja się z wami żegnam. Żegnam się. Jedzcie warzywa i całuski.